Dziękuję bardzo. No i też jeszcze chcieliśmy tutaj, poproszę panią koordynator projektu, panią Hanię Wierzchowiecką, panią Lilę Michalak o złożenie drobnych prezencików, symbolów wdzięczności, przyjaźni, wspólnego bycia dla nauczycieli z Landwarowa i dla dyrektora, którego tutaj nie ma. Pozwoliliśmy sobie małe drobiażdżki dla Was tutaj przygotować. I poprosimy panią Janinę Raińską, koordynatora projektu, panią Beatę Kosowską, pana Michała Tyszkiewicza i panią Urszulę Grudzień. I także dla pana dyrektora podobny storczyk, żeby mu przypominał o nas. On ma o nas przypominać. Dbajcie go i pielęgnujcie. Niech trwa, jak trwa nasza współpraca i niech się rozwija. To nie znaczy, że się rozstajemy, to znaczy kończymy tą powoli oficjalną część, a potem będą i śpiewy, mam nadzieję, i muzyka, i tańce. Nas nikt tutaj nie wygania. I kawa będzie jeszcze chyba, z tego co wiem. Także, że po prostu na ta część taka bardziej oficjalna się, się kończy.
Tak wzruszona, że nie wiem, czy będę mogła w ogóle powiedzieć. Szanowni Państwo, szanowni gospodarze, jesteśmy po prostu wdzięczni za ten pomysł, pomysł Comeniusa z ogrodu na stół europejski. Dziękujemy również dla pana wójta, bo jak pan wójt powiedział, że ten projekt był pisany właśnie wspólnie. Dziękujemy dlatego, że to jest nietradycyjny sposób poznania, nauki tak dużo nowego. Dziękuję za wasze serca, że tak pięknie nas przyjmujecie. Mieliśmy taką okazję właśnie zwiedzić Kraków, zwiedzić góry, bo przecież dla nas to jest coś nowego.
I, i dla nauczycieli, a szczególnie dla naszych dzieci, bo na pewno niektórzy z nas i większość z nas to, przeży, to przeżyliśmy po raz pierwszy. Dziękujemy bardzo dla naszych pań, dla naszych e, przewodniczek, którzy, e, które w ciągu całego tygodnia dla nas towarzyszyły. Dziękujemy bardzo dla, e, dla nauczycielek, dla nauczycieli, którzy dzisiaj puścili nas na te przepiękne swoje lekcje i nasi uczniowie byli tak zadowoleni właśnie z tego pobytu na lekcjach, mogli siebie porównać, zobaczyć i, i na pewno porobili sobie wnioski. Dziękujemy również dla waszych gospodyń za te przecudne potrawy, które dzisiaj dla nas tutaj macie, prezentujecie te wielkopolskie potrawy. I właśnie mamy nadzieję, że jak pan dyrektor mówi i jak pan wójt powiedział, żeby oby ta, ta nasza współpraca przetrwała. Dziękujemy za, za pomysły pana, panu dyrektorowi, bo w każdej sytuacji właśnie możemy zatelefonować i możemy liczyć właśnie na pana dyrektora. A więc jesteśmy dla was bardzo wdzięczni, bardzo, bardzo. I jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy. I szczególnie chcemy podziękować dla naszych rodziców, czyli dla waszych rodziców, że przyjęliście naszą młodzież. Jeżeli oni tam coś dla was narozrabiali, to z góry przepraszamy, naprawdę przepraszamy. Jeżeli po prostu my nie wiemy, każdy dzień pytali się, pytaliśmy się, czy pięknie, czy dobrze one się zachowują, ale mówili, że wszystko fajnie. Tylko mówili, że tak dużo nas karmią, że tak pani każą dla nas dużo jeść, w domu zjadają i jeszcze dają o takie ogromne kanapki ze sobą. A więc od serca dziękujemy za wasze otwarte serca. I jeszcze, i jeszcze właśnie chwileczkę chcieliśmy zostawić na pamiątkę takie, takie malutkie upominki dla naszych przyjacieli. Zapraszamy pana dyrektora i na ręce pana dyrektora chcemy złożyć właśnie, właśnie ten obraz, żeby obraz kaplicy Matki Boskiej Ostrobramskiej, żeby strzegł cały kolektyw waszej szkoły, waszych uczni i waszych rodziców. Bardzo serdecznie dziękujemy i oczywiście przewieźliśmy kawałeczek pachnącego litewskiego chleba, bo słyszeliśmy, że ten chleb litewski dla was bardzo smakuje, a więc zabraliśmy ze sobą. Nie myślicie, on przeleżał cały tydzień, bo specjalnie dla was jego zamówiłam, jeszcze składałam do autobusu, gorący jeszcze był I w tych naszych torebkach mamy nadzieję, że się nie zepsuł, bo dzisiaj słyszeliśmy, że jeszcze jedna pani, pani Hania właśnie, dzisiaj jeszcze kawałeczek tego chleba litewskiego miała od tego pobytu, co byliście u nas. I jeszcze smakował. Dziękujemy. A zapraszamy teraz pana wójta i właśnie na ręce pana wójta chcemy zostawić obraz, obraz Trocki. Właśnie w zamku, w którym pan, w którym pan się zakochał, potężnych władców uśpili już groby, a zamek wciąż stoi na wyspie. Bo, powiem może od początku. Pleśnią i mchami porosły głęboko e, e, trakajskie prastare zamczysko. Potężnych władców uśpili już groby, a zamek wciąż stoi na wyspie. Mijają wieki, e, e, mijają wieki i mury wilgotne kruszą się coraz nagie i samotne. Niestety władców już nie ma, ale zamek według makiety piętnastowiecznej stoi u nas w Trokach. Jeżeli jeszcze ktoś nie zwiedził z rodziców, to więc zapraszamy serdecznie i będziemy dla Was przewodniczyć. Dziękujemy bardzo. I dla pana wójta właśnie też pachnący chlebek litewski. A teraz dla naszych, dla naszych, yy, dla pana wicedyrektora, dla pani Hani, dla pani Anety, dla pani Wiesi, dla pani Lili wręczamy jednocześnie litewski chlebek. Dziękujemy serdecznie, dziękujemy za wasze serca. Pani Ewa również. Oczywiście pani Ewo, przepraszam. Jestem trochę wzruszona.
I chcemy jeszcze serdecznie podziękować za wielkopolskie pyszne potrawy dla waszych gospodyń, które przyszykowały tak piękny i cudowny stół. I właśnie dla nich po kawałeczku też tego litewskiego pachnącego chlebka. Zapraszamy panią przewodniczącą, panią, panią Mariolkę.